Cykl pod mistrzowską batutą to jest taki specjalny cykl koncertowy w Filharmonii Gorzowskiej, w której naszą orkiestrę Filharmonii Gorzowskiej oddajemy pod władanie najwybitniejszych polskich dyrygentów, którzy jednocześnie stanowią absolutny top światowej dyrygentury. W przeszłości dyrygowali u nas już dyrygenci tej klasy, co maestro Maksymiuk, nawet dwukrotnie, Kazimierz Kord, Krzysztof Penderecki, Antoni Wit. A tym razem zaprosiliśmy do nas maestro Marka Pijarowskiego, który poprowadzi orkiestrę i mam nadzieję, że, że publiczność będzie równie zadowolona jak podczas tych koncertów z całego cyklu.
Wiele dobrego słyszałem, naprawdę bardzo dobrych opinii o, o zespole, o atmosferze, o filharmonii i z tym większą radością przyjąłem zaproszenie. Miałem być już wcześniej, półtora roku temu, no niestety się troszkę rozchorowałem, ale już jestem. Jesteśmy po dwóch próbach i absolutnie jestem zachwycony atmosferą i umiejętnościami tej orkiestry. Zresztą niczego innego nie oczekiwałem, bo taka jest opinia o, o, o tym zespole, że jest to absolutnie w pełni profesjonalny zespół, z którym można rzeczywiście dokonywać wspaniałych artystycznych cudów. Są bardzo chętni do, do współpracy, atmosfera jest naprawdę znakomita, więc z optymizmem oczekujemy naszego finalnego spotkania już na koncercie w piątek. W programie mamy trzy utwory. Zaczynamy uwerturą do opery Paria Stanisława Moniuszki. Akurat mamy rok moniuszkowski, dwusetna rocznica urodzin tego kompozytora, więc cieszę się, że możemy jego utwór wykonać.
Następnie ciekawostka, i to ciekawostka rzeczywiście dużego formatu, mianowicie po raz pierwszy na pewno w Gorzowie i nieliczny w Polsce raz zostanie wykonany koncert Ignaca Wachhaltera. To jest kompozytor polski pochodzenia żydowskiego, którego odkryła nasza solistka, pani Aleksandra Kuls. I koncert absolutnie wirtuozowski, znakomicie napisany warsztatowo, pełen wirtuozowskich pomysłów, ale również i przepięknych melodii. Aż się dziwię, że ten koncert w ogóle jest nieznany u nas. Bardzo się cieszę, że, że pani Aleksandra zaproponowała i ogromne podziękowania dla dyrekcji Filharmonii, że właśnie tę propozycję wybrała. Myślę, że to będzie bardzo ciekawa produkcja i, i słuchacze też będą bardzo zadowoleni. To do przerwy te dwa dzieła. Natomiast po przerwie wykonamy ostatnie dzieło symfoniczne Sergiusza Rachmaninowa, jego tańce symfoniczne na dużą orkiestrę, duży skład, bardzo skomplikowana i trudna kompozycja. Z tego względu, że Rachmaninow pisał, jak to się mówi, przy fortepianie. No, był genialnym pianistą najpierw, prawda, kompozytorem również, ale widać w partyturze, że łatwo przychodziło mu pisanie, kiedy miał klawisze pod palcami. Natomiast partie w orkiestrze są naprawdę rzeczywiście bardzo, bardzo trudne, ale po dwóch próbach no, orkiestra już znakomicie opanowała ten materiał, także myślę, że w piątek będzie apogeum naszej formy i bardzo się cieszę na ten koncertowy wieczór.